Trafic Film Remover to produkt do mycia wstępnego ułatwiający usunięcie trudnych zabrudzeń. Mamy idealny stan zabrudzenia auta, aby użyć produktu T F R. Rozcieńczenie produktu dopasuj do stopnia zabrudzenia auta zgodnie z instrukcją na etykiecie. Równomiernie spryskaj powierzchnię całego auta. Aby produkt rozpuścił brud, pozostaw go na dwie do trzech minut. Spłukuj od góry do dołu, pamiętaj, aby nie dopuścić do zaschnięcia produktu na lakierze. W tym momencie auto jest gotowe do kolejnego etapu mycia ręcznego. ProTip. T F R doskonale sprawdza się w detailingu, jak i do pielęgnacji pojazdów ciężarowych oraz maszyn. Sprawdź całą gamę naszych produktów na stronie ceramic myślnik pro kropka p l.